Dziś pokażę Wam, jak zrobić murzynka. Tu już mamy 8 jaj, razem z 3 szklankami cukru. Dodajemy do tego jedną szklankę mleka, jedną szklankę oliwy, paczkę proszku, 4 łyżki kakao i 3 szklanki mąki. Do pozostałych ubitych składników dodajemy właśnie mąkę. I wylewamy do foremki. I wkładamy na 60 minut w temperaturze 180 stopni. Ok, kiedy ciasto już się upiecze, polewamy je czekoladą i dodajemy jakiś dodatek, na przykład migdały lub wiórki kokosowe, tak jak w moim przypadku. Życzę Wam wszystkim smacznego i zdjęcie składników będzie w opisie.